Panie, uzdrów mamusię. Psalm siedemnaście, jeden. Wysłuchaj, Panie, sprawiedliwej sprawy, zważ na błaganie moje. Przysłuchuj się modlitwie mojej z warg nieobłudnych. Czwartek po godzinie dwudziestej pierwszej chirurg stwierdza u mamusi zapalenie jelita grubego. Eliminuje schorzenie trzustki. Natychmiast stosują okłady z lodu na brzuch. Mamusia się czuje lepiej. Je pełna jest otuchy. Radość, że nie zdiagnozowano choroby nieuleczalnej. Ślemy do Ciebie, Boże, modlitwy dziękczynne. Dziękuję w kościele Panu Bogu i modlącym się o zdrowie mamusi. Dzielę się ze współbraćmi wesołą nowiną, że mamusia czuje się lepiej. W sobotę telefonicznie dowiaduję się, że znów nastąpił atak gorączki i dreszcze. Stan pogorszył się. Boże, na Ciebie liczymy. Ty nas nie zawiedziesz. Uzdrowisz mamusię, dodasz jej sił duchowych i fizycznych. Obdarzysz mamusię długim życiem. Dasz jej doczekać się w zdrowiu swojego przyjścia. Amen. Amen.